Długi czas oczekiwania dobiegł końca. Wszechmocny śniący doprowadził nas tutaj, gdzie będziemy świadkami jego przebudzenia. Artefakt, który ukazał nam w wizji, skupi naszą duchową siłę. Zjednoczcie swe myśli tak, by śniący usłyszał naszą modlitwę. Bo Jego jest moc, która wyprowadzi nas na wolność. A my jesteśmy Jego wybranym ludem. Przebudź się, o śniący!
Mistrzu, co się stało?
Tak, mistrzu. Co się stało? Czyś ujrzał drogę do wolności?
Właśnie! Miał nam pokazać drogę do wolności!
Co z tą drogą?
Co widziałeś?
Ach, cisza! To oczywiste, że ścieżka do wolności prowadzi przez krainę orków. Śniący wskazał nam miejsce, musimy je tylko odnaleźć. Niedaleko stąd znajduje się wejście do jaskini orków. Tam zaczniemy poszukiwania. Niech śniący będzie z nami!
Co to może znaczyć? Czy mamy walczyć z tymi potworami?
Ja pójdę ze strażnikami świątynnymi. Nowicjusze niech wznoszą modły w naszej intencji.